Cześć, witajcie z tej strony Drops i dzisiaj zaprezentuję wam fajnego trika, jak kopiować itemy za pomocą Too Many Items. Więc bug opiera się głównie na save'ie tutaj. Więc itemy, które chcemy skopiować, bierzemy sobie na przykład to, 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 to i to chcemy skopiować. Tak? Więc klikamy save, wyrzucamy wszystko, klikamy load i proszę, znowu mamy to. Ten trik działa na wszystkich wersjach Minecrafta, a także na multiplayer to działa. Więc jeśli gracie u kolegi i nie wiem, on nie wie, skąd macie nagle tyle diamentów, a nawet nic nie gifowaliście, to wiecie, przydaje się. Więc komentujcie, subskrybujcie. Cześć, papa. Pa.